Olga Adamowicz. Zwiastuny wiosny. Mała Zosia się zastanawiała, dlaczego jaskółka już przyleciała. Czyżby się wiosna do nas zbliżała? Robi się cieplej i wiatr mniej wieje, słoneczko częściej się do nas śmieje. Po czym więc dzieci wiosnę poznają? Po listeczkach zielonych, które wyrastają? Czy po kwiatach, które z ziemi wychodzą i pączki puszczają? A może po tym, jak słoneczko coraz mocniej przygrzewa? Zielenią się łąki, zielenią się drzewa, ptaki z ciepłych krajów do nas przybywają i radosnym śpiewem wiosnę już witają. I mały przebiśnieg budzi się do życia, piękny i radosny, jako zwiastun wiosny. Cieszmy się zatem, że nadchodzi wiosna w błękitnej sukience, ciepła i radosna. Wędrować będzie dookoła świata, czekając cierpliwie na powitanie lata.